Siemano, siemano. Tak jak obiecałem, zrobię takie szybkie podsumowanie rzepaku, jak to u nas wygląda. Jest trochę tych wjazdów tak naprawdę, ale chyba warto. Zresztą to się przekonacie. Mam taką małą ściągę, ale wrzucę Wam to później na ekran, żebyście sobie też zobaczyli. Dobra, tutaj ogólnie nie ma co przedłużać. Jeśli chodzi o to, co robimy w rzepaku na jesieni, no to zazwyczaj rzucamy jakieś no 400 kg na hektar wapna i dajemy jakiś azot. No, zazwyczaj dajemy około 60 kg azotu. W przypadku tamtego roku było to RSM, czyli 310 litrów. No i poszło też 370 kg kornkali pod agregat. Sialiśmy Black Moon, odmianę z RGT. <clears throat> Naprawdę fajnie wyszła. Miała być bardzo wysoka, choć Aganos był na pewno wyższy, jakieś 30 cm, więc tutaj jedyna sprzeczność taka z tym, co pisali na etykiecie nasion. No i co? Po siewie zrobiliśmy doglebówkę i co bardzo ważne, my popełniliśmy jeden błąd, właściwie nawet dwa, <clears throat> bo trochę za późno skracaliśmy rzepak. Był już trochę za bardzo wyrośnięty i spóźniliśmy się z jednoliściennymi na jesieni w rzepaku, więc to był duży minus. Lepiej to, pamiętajcie, zrobić wcześniej niż za późno, więc jednoliścienne poprawialiśmy na wiosnę. No i poszła doglebówka, chyba sam chlomazon, bo poprawcie mnie, nie pamiętam dokładnie tej nazwy. No i później powschodowo poszedł nawigator 0,28 litra. No i Toprex, daliśmy trochę większą dawkę niż etykieta mówi, daliśmy 0,41 litra. W sumie tak nam pasowało całe opakowanie po prostu wypryskać. No i na jesieni poszedł raz robak i mikro daliśmy molibden, daliśmy fosfor, cynk, potas, bor. No i poszedł właśnie robak, jeszcze cyperkill. I poszło jeszcze na sam koniec w połowie października drugie skracanie samym tebukonazolem. I dodaliśmy trochę mikro, ale tak bardzo śladowej ilości. No i to by było tak naprawdę, jeśli chodzi o jesień, z zabiegów, które wykonaliśmy. No i wiosna, no to wiadomo, im wcześniej to zrobimy, tym lepiej dla nas. Możemy dawać to wszystko na raz.
Jeśli chodzi o azot, robiliśmy tak, tak naprawdę nie było jakiejś tam większej różnicy, ale było dość chłodno było w 1 marca, dlatego 1 marca daliśmy 540 litrów RSM-u, 26 plus 3 i za 2 tygodnie poprawiliśmy saletrą, poszło 350 kg. Zamknęliśmy się chyba, nie pamiętam tego dokładnie, nie policzyłem tego, ale chyba w 170 kg azotu na wiosnę, no plus to, co poszło na jesień. I to były wszystkie nawozy, jakie daliśmy właśnie na rzepak tak naprawdę. Później już poszedł tylko właśnie poprawka, znaczy poprawka, pierwsze jednoliścienne. Później widzę, że tutaj poszedł robak sam. Wiem, nieekonomiczny przejazd, ale my wolimy jeden raz po prostu więcej wjechać, niż później tego żałować, bo już raz kiedyś mieliśmy wtopę z tym, więc nie chcemy popełniać tego błędu. No i na koniec marca poszedł jeszcze raz Toprex, plus do tego oczywiście mikro z siarczanem. Przetestowaliśmy na połowie Bluen. Powtórzę się po raz kolejny, dla mnie jest to kompletnie wyrzucone pieniądze w błoto. Naprawdę nie warto. Naprawdę tego nie warto stosować. Szkoda na to pieniędzy, lepiej sobie kupić 100 kg saletry i to rozrzucić. No i później poprawiliśmy w połowie kwietnia mikro. Poszła kolejna grzybówka na koniec kwietnia. Sam tebukonazol i robak. I 3 tygodnie później poszła kolejna grzybówka, taka najważniejsza na płatek i tutaj ogólnie nie warto oszczędzać. U nas był to, żebym Was tutaj nie okłamał, Piktor. Drogi, ale naprawdę dobry. I no, robak, nową substancję, nowy specyfik gdzieś tam ktoś mi polecił i naprawdę byłem z niego zadowolony. To był Maverick Vita. Był trochę droższy niż te pozostałe opryski, ale na robaka, ale naprawdę był skuteczny i z ostatni zabieg, jaki zrobiliśmy, to było coś, co stosowaliśmy pierwszy raz i jak widzę, ktoś, kto to mi polecił, naprawdę miał rację. To był koniec maja, ostatni maja. Zrobiliśmy wjazd z samą grzybówką, sam tebukonazol i do tego dolaliśmy 16 litrów na hektar RSM. I naprawdę ta łuszczyna w tym W tym rzepaku się, myślę, że nieco zmieniła, wydłużyła się na korzyść na pewno jakiegoś tam późniejszego plonu, więc to warto stosować i nie przejmujcie się tymi wjazdami w te ścieżki, bo jak dobrze sobie podplandakujecie ciągnik, no to po prostu te szkody będą naprawdę bardzo małe. Jak ktoś mi tam mówił, że to jest ścieżka już do likwidacji, no to nie miał racji, bo jak dobrze było wyplandekowane ciągnik pod spodem, no to wszystko ładnie się ślizgało. Ła. No i rzeczy takie najważniejsze, które myślę Was najbardziej ciekawią. No to po żniwach, dokładnie chyba pierwszego albo ostatniego sierpnia sprzedaliśmy jedną przyczepę rzepaku. Było tam na niej 4020 kg po 1800 zł netto. Dużo rzepaku sprzedaliśmy na OLX-ie i te ilości, sprzedawałem to w różnych cenach, zależy jak się z kim dogadałem. Te ilości to było 200 kg, 70, 90, tonę nawet ktoś wziął, 400 kg, 500 kg. No to takie ilości naprawdę nam podbiły cenę średnią rzepaku, bo to nie było sprzedawane po 1800 zł netto, tylko dużo więcej. Ostatnio, jak widzieliście, zawoziłem też rzepak, na przyczepie było 4900 kg, też po 1800 zł netto. Zostało nam około 700 kg, już tego nie ładowaliśmy na siłę. Poworkujemy to, albo to się sprzeda na OLX-ie, albo się po prostu w żniwa gdzieś tam komuś wrzuci na przyczepę, żeby to wywiózł. No ale policzyłem to 700 kg też po 1800 zł, żebyśmy mieli jakąś tam średnią. No i tak, jeśli chodzi o ilość, jaką mieliśmy z 2,41 hektara, to było to 11 ton 880, co daje nam średnią 4,95. Jest to nasz absolutny rekord. Nigdy nie mieliśmy tak dużej ilości rzepaku. Myślę, że nawet niektóre lata to dwukrotnie to przebiło. Więc no, ilość nadrobiła tą cenę. Koszty, jakie ponieśliśmy, albo nie, średnia cena za tonę wyszła brutto 2022 zł, więc około 100 zł więcej niż byśmy to sprzedali gdzieś w skupie, więc opłaciło się to zostawić. Mój kosztorys nie liczy dopłat i nie liczy paliwa, więc powiedzmy gdzieś to jedno w drugie wejdzie. Nie chce mi się tego po prostu liczyć, to za dużo by było pierdzielenia z tym i jeszcze dodatkowo by trzeba po prostu wiedzieć, ile tych litrów dokładnie wyjeździliśmy, ale tego się nie da, po prostu czasem jakaś gonitwa jest, czasu mało, więc tego nie liczę.
Jeśli chodzi o same koszty, to koszty rzepaku, żeby go zasiać i wyhodować, no to trochę mnie przeraziły, bo w sumie pierwszy raz zrobiłem sobie taki dokładny bardzo, taki dokładny kosztorys, 15 600 zł. No to są olbrzymie koszty i jak widać, rolnik musi dopiero zainwestować pieniądze, żeby, no, w sumie nie wiadomo ile zebrać tak naprawdę tego, bo tego nie wie nigdy nikt, to weryfikuje kombajn i dużo zależy jak zawsze od pogody. Nasz zysk z 2 hektarów 41 arów to 10 653 zł, więc uważam to za ogromny sukces. Rzepak na pewno był udany i chętnie z Wami się podzielę tą moją receptą na udany rzepak, choć nie powiem, bo bardzo dużo w tamtym roku też na pewno przyczyniła się do tego bardzo mokra wiosna. Do połowy kwietnia było naprawdę wody opór, nie można było na to narzekać i rzepak to na pewno lubi. No później trochę go tam przysuszyło, no ale na to już też wpływu wiadomo nie mamy. Jak widzicie przy kosztach, jakie tutaj ponosimy, nie ubezpieczyć rzepaku to po prostu grzech. Ubezpieczenie takiego rzepaku to nie jest duży koszt, zważywszy, że można liczyć na jakąś tam dopłatę ze strony państwa, więc tutaj na pewno warto to robić, no bo sami wiecie, jak bardzo delikatny ten rzepak jest, szczególnie jak na tym polu już stoi trochę dłuższy czas. I jedna też złota rada, która w tym roku wyszła tak w sumie przypadkiem przez awarię kombajnu, ale nie spieszcie się. Nie spieszcie się nigdy z cięciem rzepaku przed pszenicą, bo lepiej na tym wyjdziecie, jak ten rzepak trochę postoi, będzie raz, że suchszy, dwa, że tego rzepaku będzie dużo więcej z hektara. Mam nadzieję, że na coś Wam się to przyda. Wrzucam Wam jeszcze tutaj na koniec dokładne screeny tego, co trzymam w ręku, żebyście mogli sobie to zobaczyć, ile tego zastosowaliśmy, w jakich dawkach i kiedy. Mam nadzieję, że na coś się to przyda. I to tyle. Trzymajcie się, miłej niedzieli. Na razie.